Królewicz. Październik dobiegł końca. Rano białe szrony okrywały pola i dachy. Zimne mgły snuły się nad rzeką. Co dzień dzieci znajdowały w ogródku zmarznięte róże. Na próżno Irka tuliła je w rączkach i chuchała na nie. Nierozwinięte pączki więdły zważone mrozem, więc mama powiedziała dzieciom, żeby pączki róż ścinały i stawiały w pokoju w wodzie. Tam bardzo często rozwijały się zupełnie. Astry i georginie, choć marzły co rano, ogrzane słońcem, odżywały znowu i w południe ogródek wyglądał, jakby to jeszcze było lato. Ale prędko przychodził ciemny i zimny październikowy wieczór. Trzeba już było palić w piecach. Romek z Kasią na wyścigi znosili całe naręcza bukowych polan. A kiedy spore szczapy zaczynały trzaskać w piecu, w pokoju robiło się jasno, ciepło i wesoło i zapominało się o tym, że tam za oknami zimna noc jesienna mrozi resztki liści na drzewach. Dzieci siadały na niskiej, długiej ławeczce tuż koło pieca i patrzyły w ogień. Czerwony blask padał na ich twarze i tworzył świetlany krąg na podłodze, gdy reszta pokoju tonęła w mroku. Czasem przychodziła mama z Ewusią, wtedy Romek ustępował im swego miejsca, a sam siadał na podłodze u kolan mamy. Mama kazała umyślnie zrobić tę ławeczkę, żeby patrzeć w ogień. Umiała tak siedzieć i patrzeć bardzo długo, ująwszy twarz w obie dłonie. Płomyczki odbijały się wtedy w oczach mamy, a popielate jej włosy zdawały się zupełnie jasne. Kiedy byłam jeszcze małą dziewczynką, powiedziała raz do dzieci, siadywałam przy ogniu całymi godzinami. Mieszkałam wtedy z rodzicami na wsi i nikt drzewa na ogień nie żałował. I co sobie wtedy myślałaś, mamusiu? Spytał Romek. Mama uśmiechnęła się, patrząc w ogień. Wymyśliłam sobie całą historię o ogniu, w którą sama głęboko wierzyłam. Widząc, jak łapczywie pożera szczapy drzewa, całe gałęzie i wszystko, cokolwiek mu się rzuci, i jak wesoło potem pląsa i wybucha iskrami, wyobrażałam sobie, że jest to królewicz, bardzo piękny i cały w złocie, ale dlatego, żeby żył i był taki wesoły i szczęśliwy, trzeba mu rzucać bez ustanku całe szczapy na pastwę, bo inaczej bladł i gasł w oczach. I taki był wymagający. Daj, daj, śmiał się wesoło, daj mi dużo, dużo smolistych szczap, świerkowych gałęzi. Zobaczysz, jaki będę piękny i wesoły i jak będę ślicznie tańczył i śpiewał. A jak mi zabraknie smolistych szczap i gałęzi? Zapytywałam smutno. Wtedy cóż ci dam? Dasz mi wszystko, co masz i co mogę pożreć, odpowiadał wesoło. Porąbiesz swoje białe łóżeczko i dasz mi. Porąbiesz śliczne krzesełka i dasz mi, a będę się cieszył, będę się cieszył. Och, zobaczysz, jak będę się cieszył.
I zrobiłaś tak, matuchno? Zapytał zaciekawiony Romek. <laughs> Nie, tak nie zrobiłam, uśmiechnęła się mama. Ale tak się martwiłam, kiedy mi bladł i gasł w oczach mój złoty książę. Chodziłam po podwórzu i zbierałam co mogłam, żeby tylko żył i śmiał się i tańczył tak wesoło. Znosiłam całe gałęzie, które mi drapały twarz i plamiły ręce żywicą. Nikomu nie chciałam zdradzić mojej tajemnicy, że muszę, muszę nakarmić złotego królewicza, choćby mu przyszło porąbać białe łóżeczko i śliczne krzesełka. A kiedy zaczynał znów skakać wesoło i patrzeć na mnie złotymi oczyma, zapominałam o podrapanych rękach. Cóż on był winien, kiedy już taki był i nie rozumiał, że żyje tylko zniszczeniem i że wymaga ode mnie ciągle nowych ofiar. I tyś naprawdę wierzyła w to, matuś? Zdaje mi się, że wierzyłam, mówiła w zamyśleniu mama, przytrzymując Ewusię za sukienkę, żeby nie zbliżała się za bardzo do ognia. Nie wiedziałam wtedy, że byłam prawdziwą poganką i że czciłam ogień, jak wszystkie prawie ludy pierwotne, zwróciła się mama do dzieci z uśmiechem. Potem, o wiele później, dowiedziałam się, że byłam kapłanką ognia. Na Litwie czcili znicz, prawda? Przypomniał sobie z radością Romek. Tak, ale nie tylko na Litwie. I w dawnym Rzymie były kapłanki świętego ognia. Nazywały się westalki i jeszcze dawniej były narody całe, które czciły ogień i uważały go za bóstwo. Człowiek dawny mało jeszcze zbadał otaczający go świat. Nie mógł sobie wytłumaczyć takiego zjawiska jak ogień i czcił go jak żywą istotę. To dobroczynną, to groźną, którą jednakże kosztem własnego choćby życia musiał utrzymać przy życiu. Jednym słowem, był prawie tak samo mądry jak ja, kiedy byłam małą dziewczynką, roześmiała się mama. Odtąd dla Romka i Irki ogień został królewiczem, którego musieli strzec od śmierci głodowej. Och, prędko, bo mi umrze! Wołał Romek i jak szalony zbiegał na dół po schodach, a potem zdyszany przynosił całe szczapy i karmił królewicza. Tatuś zdziwił się, że tak dużo drzewa wychodzi, choć to dopiero jesień. A mama zaczynała już żałować, że opowiedziała dzieciom tę historię o ogniu.